W kolejnym zadaniu mamy do rozwiązania nierówność, czyli musimy wyznaczyć przedział x-ów. No i na początku spróbujmy sobie tą nierówność uprościć, czyli pozbyć się najlepiej obu mianowników, dwójki i trójki, czyli pomnożymy przez sześć, czyli mnożymy przez szóstkę lewą stronę nierówności oraz prawą stronę nierówności. Stosujemy tutaj nawias. Mamy po dwa wyrażenia w nawiasie, więc musimy wprowadzić oba nawiasy po obu stronach. No i mnożymy sześć razy dwa i sześć razy x drugich. Czyli mamy wtedy dwanaście. sześć razy minus jedna druga x to jest minus trzy x po skróceniu. Teraz mnożymy sześć razy x trzecich oraz sześć razy minus trzy. No to szóstka z trójką nam się skraca i mamy dwa x na plusie. I sześć razy minus trzy mamy minus osiemnaście. I w kolejnym wierszu przerzucamy x na jedną stronę, a liczby wyrazy wolne na prawą stronę, czyli minus osiemnaście przepiszemy i minus dwanaście przerzucimy. Przypominam, że jak przerzucamy wyrażenia na przeciwną stronę, to zmieniamy znak na przeciwny. Redukujemy wyrazy podobne. I teraz dzielimy przez minus pięć, żeby tej minus piątki się pozbyć przy naszej niewiadomej x. Przypomnę, że jak dzielimy przez y, liczbę ujemną, bądź mnożymy przez liczbę ujemną, zmieniamy znak nierówności w drugą stronę. Ujemna przez ujemną mamy wynik dodatni, więc tych dwóch minusów nie trzeba już pisać. No i ostatecznie po skróceniu mamy sześć całych, czyli x musi być mniejsze od sześciu. No i na końcu rysujemy sobie tą oś x-ów, zaznaczamy sobie tą liczbę, która nam wyszła na środku, czyli szóstkę. Żadne inne liczby nie są nam tutaj potrzebne. No i patrzymy, x mają być mniejsze od tej szóstki. Jak spojrzymy na tą nierówność, no to mniejsze liczby są po lewej stronie od szóstki. No i mamy tutaj znak równa się, więc szóstka będzie również rozwiązaniem nierówności, więc musimy tutaj kółko wyraźnie zamalować. Kreskujemy sobie przedział. No i ostatnim krokiem to jest zapisanie przedziału, czyli x należy od minus nieskończoności do szóstki. Prawostronie przedział jest domknięty. Zawsze czytamy przedział od lewej do prawej i przy minus i plus nieskończonościach zawsze mamy nawias okrągły. Nas pytają o największą liczbę całkowitą, która spełnia tą nierówność. No to największą liczbą jest szóstka. No i taką odpowiedź zaznaczamy.